Patrzyłem, no.
To mogę już zacząć?
Wiedeń to jest
Tak.
Dawaj, Tomaszu.
bardzo ładne miasto.
Cicho, Tomasz startuje.
Wiedeń tak, ale kobiety w tym Wiedniu są tragiczne.
Aska śpiewa.
Dlaczego? I tam jest...
Aska śpiewa!
W Wiedniu jest masę ładnych murzynek.
Panowie.
<clears throat>
Inek.
Tak.
Jedzie Artur na rowerze. Wjechał kółkiem w gówno świeże. Ma na plecach i na twarzy kilka brązowych makijaży. Choć zanim jechał Włochaty pomału, do ust mu wpadły dwie kulki kału. Choć zaraz wypluje z powrotem, trafiając Magdę tuż pod okiem. Szybko Magda się wyciera i kawałeczek trafia w chmiela. Odbiło gówno się od czoła, trafiając mnie wprost w kinola. Zanim odpadł ten kawałek, ja się wjebałem w to gówno całe. Podobno będę miał wielkie szczęście, bo kurwa cały w gównie jestem. Uhu. Uhu. To tyle.
Bardzo, bardzo.
Read one for the money, two for the show, three to get ready, now God, cat, go, but don't you step my blue suede shoes. You can do anything, but don't touch my blue suede shoes. Yeah.
Brawo!